Pokój dobro.
Pokój dobro.
Pytanie, które zostało nadesłane przez internat, internautkę, brzmi: jak to się dzieje, że ludziom, którzy nie wierzą w Pana Boga, się lepiej powodzi?
A ci, którzy wierzą, to są ciągle doświadczani, cierpienia, choroby, nieszczęścia. No i jak to ta, na przykład, czyli biednemu zawsze wiatr w oczy.
I inne takie rzeczy typu bez sloganu. No właśnie.
To znaczy, ja myślę, że sama teza jest chyba nie do końca poprawnie postawiona, że ludziom niewierzącym powodzi się lepiej, że, że ludziom niewierzącym jest w życiu lżej. To, to, to chyba nie jest tak. Bo, bo jeżeli spojrzy się na...
To jest jak?
To jest jak? To jest tak, że, że również ludzi niewierzących doświadczają, yy, spotykają różnego rodzaju doświadczenia, spotykają choroby, spotykają cierpienia. Każdy człowiek jest w jakiś sposób doświadczany.
Bo na pewno i też i, i jednej osobie wierzącej się nieźle powodzi.
Oczywiście, że tak.
Ma się nieźle. I, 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 i dobrze, że tak jest. Bardziej tu chyba to pytanie, tak sobie myślę, można by zada- zastanowić się, jak to jest, że chyba jednak ludziom niewierzącym w pewnych kwestiach jest troszkę łatwiej. Oczywiście nie mówimy w perspektywie wyjścia już poza granicę śmierci, bo tu bym uważam, że to jest ten problem, nad który niektórzy, niektórzy mogą z tym problem mieć.
Mhm.
Co, je, jeżeli jest życie po, no to co wtedy? Ale jak ktoś jest niewierzący, to chyba łatwiej mu jest tak się urządzić, ustawić. Co?
Znaczy, to, ale to jest chyba też związane z takim życiem doczesnym, to yy, ten tak, tak zwany hedonizm, prawda? Bo jeżeli ktoś, ktoś nie ma jakichś barier, ktoś, kto, ktoś chce użyć tylko tego świata i na tym świecie się koncentruje, to będzie robił wszystko, żeby mu na tym świecie było, było dobrze. Nawet za cenę innych ludzi, za, za cenę ich szczęścia. To jest, to jest niestety czasami yy, nawet bogacenie się kosztem innych, prawda? Byleby sobie tutaj na tym świecie jakoś dobrze pożyć. I dlatego yy, takiemu obserwatorowi, który patrzy na to z boku, może się wydawać, że no ten człowiek żyje szczęśliwy, bo wszystko ma, do, prawda? Dobry dom, do, dobry, dobry, niczym się nie przejmuje.
Niczym się nie przejmuje, leci do celu po prostu jak strzała po trupach czasami i, i ten cel osiąga, no bo faktycznie, no jeżeli pewne, pewne jakieś normy odrzucimy, no to można szybciej niektóre sprawy zdobyć, osiągnąć, niż, niż ktoś, kto żyjąc uczciwie, o właśnie, nie?
Żyjąc uczciwie, no, powiedzmy, tak, tak, tak. Co nie znaczy, że żyjąc uczciwie nie można osiągnąć i dobrego statusu społecznego, jak najbardziej, jak najbardziej.
Nawet trzeba, jak ktoś ma takie możliwości.
No.
Chociaż ten spokój sumienia, że ja przeżyłem życie w sposób prawy, że ja jestem wierny swoim ideałom, że ja przeżyłem to życie zgodnie z tym, jak, jak Pan Bóg ode mnie tego oczekuje. To jest spokój sumienia, wydaje mi się, że jest bezcenny. Że to jest to, czego osoba, która żyje w, w kontrze do, do chociażby prawa naturalnego, które Pan Bóg wpisał, ale już nie mówię do przykazań Bożych, będzie Gdzieś ten robaczek tam delikatnie będzie drążył ten tunel.
No, no chyba że ktoś już całkowicie no, no, zabił swoje sumienie, prawda?
Nie?
O sumieniu już mówiliśmy niejednokrotnie, ale no to jest wtedy tragedia człowieka, prawda? Jeżeli on zniszczy swoje sumienie, bo to, że człowiek nie ma wyrzutów sumienia, to nie, to nie znaczy, że wszystko jest w porządku. To nie znaczy, że on...
Święty Paweł mówi tak. Yy, nie chcę teraz skłamać, to jest chyba do Koryntian cztery cztery, ale to, to, to przepraszam, jak jest inaczej. Mówi, sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest moim sędzią.
Tak, tak.
Nie? Słowa świętego Pawła. I
A więc ten spokój, to, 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 to co było w tym pytaniu, że ludziom, ludziom niewierzącym żyje się lepiej, to, to nie można takiej tezy postawić. Nie.
tak, tak myślę i, i też nawet bym nie tutaj nie, nawet nie próbował odpowiadać, bo, bo może się zrodzić zupełnie znienacka uczucie zazdrości i zawiści. Jak to? Ja się tyle staram i, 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 i z tego życia cały czas jakby pod górkę, a ktoś ma wszystko? Ja też bym tak chciał mieć. I na, nagle, nagle człowiek zaczyna się koncentrować nie na swoim życiu, ale na życiu kogoś innego. I, i, i no tak jak już pewno kiedyś o zazdrości mówiliśmy, że zazdrość karmi się czyjąś porażką. I stąd się rodzi pytanie, ojejciu, jestem w takim położeniu, robię wszystko co trzeba i nic z tego nie mam i cały czas źle.
I ciągle niezadowolony, ciągle, ciągle taka frustracja.
No, a ktoś ma tak i nagle rodzą się pokusy.
Tak.
A może by zakombinować, a może by mieć lżej. Tylko no co świadczy o tym, kim my jesteśmy tak naprawdę? Nie? Nie to, jak nam się powodzi też.
Ale potem...
To nie jest weryfikacja naszego człowieczeństwa i naszego y, też y, <clears throat> naszego serca.
No. Mm.
Nie? Weryfikacja naszego serca jest to, kim jesteśmy i jakimi ludźmi jesteśmy na co dzień. Bez względu na to, czy nam się powodzi, czy nie powodzi, jakim ty człowiekiem jesteś.
Tak.
Bo być może, no właśnie, zabierzmy tutaj jak Hiob, nie? Zabierzmy mu wszystko, zobaczymy.
A, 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 a poza tym, poza tym no też takie doświadczenie e, pewno nas kapłanów jest z różnego rodzaju rozmów duchownych, że no te osoby, którym się na pozór, że tak powiem, no dobrze wiedzie w życiu, bo, bo wydaje się, że wszystko mają, no gdzieś tam coś jednak w duszy nie gra, prawda, że, że, że nade wszystko nawet te, ci ludzie, te osoby wysoko sytuowane cenią sobie życzliwość w rodzinie, taki pokój, zgodę, czego czasami brakuje. Bo, bo, bo właśnie ta, ten dobrobyt, w którym żyją, powoduje zazdrość u innych osób i, i, i wiele, wiele, naprawdę wiele, wiele złych relacji.
No jednak to, co mówił Jan Paweł drugi, bardziej być niż mieć, to jest, to, to jest chyba też klucz do, do, do zrozumienia. A człowiek prawdziwie będzie tylko wtedy, kiedy, kiedy jego serce spocznie w Chrystusie. Pokój dobro.
Pokój, dobro.
Ramię w ramię, noga w nogę, bo zbrodnicy ruszam w drogę. Jest to grupa Franciszkowa, chcę zakrzyknąć, ta brązowa.
Więc dopomóż, Ojcze mój, przezwyciężyć marszu trud. Chcę zakrzyknąć, to mój hymn, ja twa córka, ja twój syn. Boże mocny, Panie nasz, całą prawdę o mnie znasz. Moja słabość mocy Twej. Stać się świętym to mój cel, moja słabość mocy Twej. Stać się świętym to mój cel. Moje nogi mocno bolą, wow, wow, nic już nie zatrzyma mnie. Matka jest ostoją moją, wow, wow, wejdź na jasną o tym śnie.